Tu Dan, OK. Witam i zapraszam do kolejnego odcinka serii Enlisted. Tym razem przetestuję w boju słynny myśliwiec brytyjski Meteor. Przy okazji dziękuję Wam bardzo za liczne odsłony moich shortów poprzedzające ten film oraz Wasze liczne, przychylne komentarze. Tu już nastawiam sobie odkrywanie kolejnej maszyny, czyli Super Pershinga. A teraz wracamy do tematu tego odcinka, czyli testu bojowego Meteora. Zapraszam. Będzie trochę przydługi, ale nie powinniście się nudzić. A więc bombs away. Ok, nieźle. Pierwsze trafienie bombami zaliczone. To jest jedna z pierwszych przewag Meteora nad innymi odrzutowcami, czyli aż dwie bomby 1000 funtowe i do tego fajnie ułożone szeroko na bokach skrzydeł. Oho, coś naciąga. Proszę bardzo. Fryc na ogonie mojego kumpla. Pięknie. Był. Ale się skończył. <laughs> Działka 20 mm. Jak widać, robią całkiem niezłą robotę. A mają przy okazji dużo więcej amunicji niż działka 30 mm Messerschmitta Me 262. To jest kolejna przewaga, ilość amunicji, a siła ognia ich jest nieznacznie mniejsza. Cóż to może być? To chyba nie jest, zdaje się, przeciwnik. O tak, to jest ten, o, bombowiec amerykański, który właśnie uratowałem. Jak widać, ogień z Messerschmitta Me 262 odciął mu tylny statecznik. Kolejne bombardowanko. No już cóż, tym razem nie pykło. Wracamy się przezbroić i zaraz rzucamy kolejny prezent. Ups, naciąłem się na pułapkę. Ale przy okazji rzuciłem jeszcze bomby. O, proszę bardzo. Dopadła ich zemsta za grobu. <laughs> Trzeba walczyć zawsze do końca. I dlatego jeśli was zestrzelą, nie zapomnijcie przed swoim zgonem uwolnić bomby. O, widzę, że atakuje, zdaje się, mój bombowiec. Oj, niestety został zniszczony. No, tym razem też moje bomby nie trafiły w żaden cel.
Staram się zawsze w każdej maszynie, zwłaszcza myśliwskiej, jak najczęściej się rozglądać, zwłaszcza sprawdzać swoją szóstą. O, coś przed nami. Czyżby Fryc? Tak, mamy Fryca przed sobą. Ale fuksiarz, jak on to przetrwał? Wszystkie pociski najwyraźniej przestrzeliły, ale zaraz to poprawimy. Amunicji akurat nam nie zabraknie tak szybko. Dostał. Czy zginie? Jest. Drugi raz zestrzelony Me-262. O, i udało się jeszcze przy okazji zaatakować Tygrysa. W sumie z marnym chyba skutkiem. Nie sądzę, żeby to były uszkodzenia od moich działek. Aczkolwiek. Oho! To co mówiłem, trzeba zawsze sprawdzać co jakiś czas swoją szóstą. Coś właśnie mi na niej usiadło. Mam nadzieję, że go zgubię. Przyspieszam i próbuję go wymanewrować. Ohoho, było blisko. Silnik zaczął się trochę grzać, trzeba zmniejszyć ciąg, ale wyszedłem pięknie na szóstą przeciwnika. O, i zdaje się, to jest jakiś chyba bombowiec, bo ma tylnego strzelca. Ups, nawet mnie uszkodził. Na szczęście lekko. O proszę, a ja mu w zamian odciąłem ogonek. Co to było? Aha. BF-110, czyli ciężki myśliwiec z tylnym strzelcem. Jeszcze sprawdzę na wszelki wypadek swój tył. Wracamy po przezbrojeniu nad cel misji. Ok, coś tam się nam pojawiło. Zdaje się, że czołg. Pytanie, czy go trafimy. No niestety ponownie nie pykło. O, ale widzę summa summarum, że w sumie frycom zabrakło już odwodów. I misja już się de facto kończy naszym zwycięstwem. Nie udało im się przejąć nawet pierwszego punktu. Pięknie. Udało mi się jeszcze zbombardować na koniec działo polowe. I cóż, pierwsza misja kończy się zwycięstwem. Zobaczmy na koniec punktację.
O, całkiem nieźle. Całkiem znośny wynik. Dobra, przechodzimy teraz na inną mapę, zimową i bardzo ładną, jak to w Enlisted.
Set up a rally point!
Nie zaszkodzi chłopaków poinstruować, zwłaszcza jak ktoś jest nowy. Dobra. Widzę, że mamy inny tryb walki, bardziej dynamiczny. Tutaj punkty terenowe przechodzą z rąk do rąk i walka trwa non-stop. Ups, przegiąłem. Cud, że nie ściąłem sobie skrzydeł. Niedobrze. Słaby początek. Niemcy zdobywają przewagę. Trzeba jak najszybciej odbić im ten punkt. Oho, właśnie coś wypatrzyłem. Już mam przewagę. I wchodzę mu pięknie na szóstą. Uuu, się chłopak spalił. Co to było za maszyna? Zdaje się, że jakaś dwusilnikowa. O, doskonale. M410. Ciężki myśliwiec, bardzo mocno, dobrze uzbrojony. O, całkiem nieźle. Cała drużyna piechoty upieczona. Oho, w końcu ciekawy cel. Śliczny klucz bombowców. Zobaczmy, jak sobie poradzi Meteor z całym kluczem bombowców. Czy pójdzie mu lepiej niż Messerschmittowi Me262? Sprawdźmy. Dobra, coś się udało zestrzelić. Nawrót i poprawka. No to jednak siła ognia Me262 działkami 30 mm przeciw bombowcom jest większa. Ale jak widać, Meteor też daje radę. Oho, Messerschmitt Me262. Niestety amunicja jest bliska wyczerpania i się trochę zbyt bardzo pospieszyłem z otwarciem ognia. Mogę wypracować sobie zdecydowanie lepszą pozycję i bardziej się do niego zbliżyć i oddać pełną, pewną, krótką, celną serię.
A teraz gościu gdzieś się czai. O właśnie! Minimalnie uniknąłem dosłownie zestrzelenia przed chwilą. To był fuks z mojej strony. Dobrze, że zdążyłem spojrzeć na tył. Dlatego trzeba zawsze sprawdzać co chwila swoją szóstą, aby właśnie móc zareagować na taki ostrzał. No niestety nie widzę tego mesia i to jest mój podstawowy problem. Gdzie on się podział? Jeśli go nie znajdę, a on mnie widzi, to on mnie zastrzeli. A póki co nigdzie go nie widać. No nic. Widzę, że nasi wskazali czołg. Postaram się go zniszczyć. Mam nadzieję, że zdążę, zanim zestrzeli mnie Messerschmitt. Dobra, udało się zrzucić bomby. Jest! Pięknie. O, ho, ho. Właśnie o tym mówiłem. Mesiek właśnie wszedł mi na szóstą i mnie dokańcza. To się właśnie mści. Jeśli odpuści się wrogowi i się go nie zastrzeli. No i w końcu mnie dopadł. Dobra robota. Dobra, szybka ewakuacja. Meteorek został zestrzelony, ale pilot przeżył. Więc sobie jeszcze chwilę nim pohulam. Tym bardziej, że tutaj pamiętałem, aby uzbroić go w Thompsona. Trzeba chłopakom zdecydowanie pomóc przejąć ten punkt, bo na razie nie wygląda to dobrze. Oho, fryce za oknem. Dobrze jest zaznaczyć naszym ich pozycję. Będzie łatwiej ich zlikwidować. O, już są coraz bliżej. Miejmy nadzieję, że uda nam się przejąć ten punkt, zanim nadciągną niemieckie posiłki. Oho, jeden wszedł do środka. Dobra, udało mi się go ściągnąć. O, już mają przewagę w punkcie. Chyba nic z tego nie będzie. Ależ mnie ściął. Dobra, wracamy do Meteora i wsparcia lotniczego.
Oho, jakieś cele przed nami. I to chyba wypatrzyłem frycowską maszynę. Zdaje się, jest to Me-262. O, leci na czołówkę. Uff, prawie dostałem zawału. Ale dorwałem dziada. <laughs> Zemsta zaprawdę jest słodka. A teraz czas na deser. Pięknie. Zestrzeliłem właśnie samolot z niemieckimi spadochroniarzami. Bombki poszły i trafiły. Całkiem nieźle. O, miło. Póki co pierwsze miejsce w tabeli. Jak widać, Meteor jest naprawdę skuteczny. Ups, tego nie przewidziałem. Uff, ale przetrwałem. Przynajmniej pilot. Ale się zemścił na mnie. Brawo. Punkt dla niego. Zobaczmy wynik końcowy. Super. Zwycięstwo zaliczone. Kolejne punkty do Super Pershinga lecą. A zobaczmy punktację. No całkiem fajnie. I masa osiągnięć. Także naprawdę, jak widać, Meteor to całkiem fajna maszynka. A w sumie najlepszy myśliwiec, jaki jest obecnie dostępny w Enlisted. Tutaj jeszcze widzieliście event, w którym można było wygrać najlepszy RKM w grze, czyli Stingery. Zapraszam Was, kto nie widział, nie żywo tej giwery, do odcinka o nim na moim kanale. Ok, a tymczasem przenosimy się na kolejną mapę, gdzie tym razem trzeba zaminować przeciwnikowi lokację. Pierwsze koty za płoty, bombki chybiły, chociaż uszkodziły, widzę, gąsienicę w czołgu. O, niespodzianka, kolejny klucz niemieckich bombowców. Dobra, wypróbujmy teraz, jak nam pójdzie. Coś poszło. Nawrót i klasyczna poprawka. Jeden zszedł, drugi zszedł. Pozamiatane. O, i póki co pierwsze miejsce. O, widzę, że niemiecki czołg, ale ukryty za przeszkodami.
I dlatego niewiele udało się zrobić. Dobra, wracamy po przezbrojeniu. Zrzut na przypuszczalne miejsce postoju. Widziałem, skąd padają pociski i proszę bardzo, czołg zaliczony. Oho, coś mnie trafiło.
We're setting the bomb.
Jest, siedzi na szóstej. Chyba tym razem się nie wywinę. No i niestety, źle to rozegrałem. Mój błąd i dobra robota przeciwnika.
Our drone is setting the charge. We're setting the bomb.
Okej, nasi minują teren. Troszkę im pomóżmy.
Just die already.
O, uszkodziłem niemiecki SDKF, samochód opancerzony, w którym przeciwnik ma swój mobilny punkt respawnu.
The explosives have been set. Don't let them be disarmed.
No niestety tym razem się też nie udało nic konkretnego trafić. Sprawdzę szóstą.
The enemy is trying to disarm the charge.
Przezbrojenie i szybki nawrót. Super, naszym udało się wysadzić kolejny punkt. Wracamy nad cel.
The enemy disarmed the charge.
Widzę zaznaczony czołg, ale jest za budynkiem, więc raczej go chyba nie trafię. No niestety, tak jak przewidywałem, szybkie przezbrojenie i nawrót nad cel. O, pojawił się jakiś latający cel. Sądząc po niskiej prędkości, to może być ponownie samolot ze spadochroniarzami.
Allies are finding the target.
O, dokładnie.
Both if you just died already.
W punkt.
We're setting the bomb.
Nasi podkładają bombę. Teraz tylko trzeba ją obronić. Dobra, zrzućmy bombkę. Może coś się trafi tym razem. Pięknie. Bogaty połów. Nie ma co. Takie bombardowanka lubię.
Allies are setting explosives.
No, kończcie panowie robotę.
Target is being mined. Don't let the enemy get close.
Super. Bomba podłożona. Oby tylko teraz nie dopuścili nasi do jej rozminowania. Troszkę im utrudnimy podejście. Może coś trafimy na koniec.
They're disarming our charge.
Niedobrze. Przeciwnik rozminowuje ładunek.
Ups, myśliwiec po lewej przeleciał właśnie tuż koło mnie. Było naprawdę blisko. Szybki zwrot. Mam nadzieję, że uda mi się go wymanewrować. Uff.
We've destroyed all the enemy targets.
Koniec bitwy.
Victory is ours.
Przetrwałem. Okej, kolejna misja zaliczona i zakończona zwycięstwem. Muszę przyznać, że Meteor daje naprawdę dobre statystyki zwycięstw, co tylko dowodzi, jak bardzo jest skuteczną maszyną. O, a teraz super nowa mapka, która weszła niedawno do Enlisted.
Instructor rally point!
Teren zdaje się Birmy lub coś w tym stylu. Poprawcie mnie, proszę, jeśli się mylę. O, proszę bardzo, piękne bombardowanko na dzień dobry.
You got it.
Nawrót i ostrzelanie z broni pokładowej. Mapa naprawdę, jak widać, bardzo malownicza, piękna dżungla. Dobra, przezbrojenie i wracamy nad cel. Troszkę za celem. Może trafię. O, kogoś trafiłem.
Plenty more where that came from.
Zawsze jakiś to punkt. Wracam przezbroić się. Warto oczywiście sprawdzić swoją szóstą, tak na wszelki wypadek. Ostrożności, jak widzieliście, nigdy za wiele. O, udało się kogoś ustrzelić.
Easier for us both if you just died already.
Powtórka z bombarmi. No i już całkiem niezły wynik. Proszę bardzo. I ponownie pierwsze miejsce w tabeli. Jestem przekonany, że po odkryciu i zakupieniu tej maszyny w grze będziecie naprawdę z niej bardzo zadowoleni. Co najmniej tak, jak ja sam jestem.
Toasted.
O właśnie, o wilku mowa. Jak sami widzicie na tym filmie, Meteor pozwala naprawdę robić bardzo dobre wyniki podczas bitew.
Our forces are taking the control point. We've already captured half the enemy positions.
Well done!
Co mam nadzieję w tym filmie udało mi się pokazać.
O proszę, ponownie bardzo celne bombardowanie. Tutaj proszę o wskazanie celów naziemnych. Ups! Ale było blisko. Fuh. Japoński samolot myśliwski śmigłowy, czyli na pewno ma dużo większą zwrotność ode mnie, więc na wszelki wypadek nabieram wysokości, do czego raczej japońska maszyna nie jest zdolna. I teraz staram się ją znaleźć. Przy okazji jeszcze zrzucę pionowo bombki w okolice celu. Może coś trafię. Ponownie się wznoszę. Proszę. Idealnie w punkt. Japoński czołg zniszczony. Teraz tylko kwestia, gdzie się zapodział ten japoński myśliwiec. Jest! Ale był krótko na linii ognia. Chyba go nie trafiłem. Postaram się mu poprawić. O, jest ultra zwrotny, ale też do mnie bardzo wolny. I ciężko jest go naprawdę trafić. Bo porównując go do mnie, porusza się wręcz niczym latawiec. Dlatego muszę bardzo uważać, abym nie wszedł mu sam pod lufę. No lepiej zastosować taktykę boom and zoom, czyli atak z góry, nabranie wysokości i odskoczenie. Trafiłem go. Ale czy zestrzeliłem? Wygląda na to, że jednak przetrwał mój ostrzał. O dziwo. Bo akurat japońskie samoloty nie są znane ze zbyt dużej wytrzymałości, a de facto były bardzo łatwym celem do zniszczenia. Poprawka z wyprzedzeniem. W końcu odciąłem mu skrzydło i był to myśliwiec zero. Ale jak widzieliście, nie było łatwo. Jego wysoka manewrowość i w porównaniu z Meteorem niska prędkość czyniły go trudnym celem. Dobra, bombki i powrót po dozbrojenie. I kolejne udane bombardowanko. I tym razem drugie miejsce na liście. Sprawdzenie szóstej, tradycyjnie, i powrót po dozbrojeniu.
Our men are capturing the position.
Tym razem jedna ofiara.
Stay down! Set up a rally point! Need enemy vehicle coordinates!
No, byłoby fajnie, gdyby wskazali mi cele naziemne. Kolejne bombardowanie. Może tym razem pójdzie lepiej? Zdecydowanie. Nie jest źle. Dobra, nabieram wysokości i może zaatakuję działkami od góry. No i skutecznie, jak widać. Ok, ponownie wracam po przeładowaniu amunicji. No i super. Kolejne udane bombardowanie. Właśnie zniszczyłem japońską ciężarówkę, która była mobilnym punktem respawnu. Super. Nasi zdobyli punkt. O, nasz samolot. Tak, Dakota, z której wyskoczyli spadochroniarze alianccy. Przypuszczalnie to oni przejęli ten przedostatni punkt terenowy.
Give me the enemy vehicle coordinates!
Kolejne bombardowanko. No, tym razem efekt mniej spektakularny.
Need enemy vehicle coordinates!
Nasza drużyna na ziemi ponownie przejmuje ostatni teraz już punkt. Warto ją wesprzeć. I rzuciłem na tyłek przeciwnika. O, jak widać, bardzo skutecznie obie bomby. Także jak widać, wsparcie naziemne meteorem to jest naprawdę czysta przyjemność. Skończyły mi się bomby, ale widzę, że na ziemi jest czołg. Atak od góry. No i proszę bardzo, rozwalony silnik i unieruchomiony czołg. O, całkiem nieźle. Drugie miejsce w tabeli wyników mojej drużyny. O! Czyżbym widział japoński kolejny samolot? Dokładnie. I chyba to znowu jest japoński Zero.
Tym razem poszło naprawdę szybko. Przeciwnik miał szansę, gdyby dokonał nagłego, szybkiego zwrotu. Być może wtedy bym go nie trafił. Tymczasem bitwa się zakończyła i odcinek zmierza do końca. Zobaczmy jeszcze wynik ostateczny, jaki udało mi się osiągnąć w tej bitwie. No i jest nieźle. A widoczny z prawej strony na górze Super Pershing już jest bardzo bliski do odkrycia i zakupu. Podsumowując odcinek, to mam nadzieję, że udało mi się w nim pokazać, jak bardzo dobrą maszyną jest Meteor. Dobra, tymczasem to wszystko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Nie zapomnijcie o łapkach w górę oraz subach, a które dają motywację do roboty, za które z góry Wam serdecznie dzięki. Narka.